Tegoroczne święto jedenastego listopada to dla mieszkańców Białej Podlaskiej wyjątkowy dzień. W obchody dziewięćdziesiątej siódmej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości włączył się prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda. Spośród setek zaproszeń z różnych miast wybrał właśnie Białą Podlaską.
Szanowny panie prezydencie.
Ej, co? Coś mi tutaj nie pasuje.
Ale co ci tutaj nie pasuje?
Nie uważacie, że kogoś tutaj brakuje?
Niby kogo?
Zaraz, zaraz, a co z panią prezydentową?
No tak, jeszcze jej u nas nie było. To może ją zaprosimy?
I co? Myślicie, że przyjedzie?
Warto spróbować, ale jak ją zaprosimy?
Dobre pytanie. To może spotkamy się w parku i coś wymyślimy.
Dobry pomysł. Dobry pomysł.
Fajny pomysł z tym zaproszeniem, ale to musi być naprawdę coś dobrego.
Coś tak dobrego?
In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps.
Myślę, że pani prezydentowa ma chór na co dzień.
Kurde, może w parku coś wymyślimy.
Nie no, ja już nie wiem. Chyba nigdy nic nie wymyślimy.
Spokojnie.
Ej, Agnieszka, co ty tam? Malirem?
Zeichen! Tumaneria. A wracając do meritum, co ty tam, Agnieszka, rysujesz?
Tak właściwie to tylko sobie was grze.
To może ty tam tą panią prezydentową machnij, co?
Ej, dobry pomysł!
To se chociaż na portreta popatrzymy.
No,
Ej, słyszycie to? To nasza szkolna orkiestra. Może oni nam pomogą.
Ej, Kubuś, wstawaj, raz, dwa, trzy. Ej, pomożecie nam? Pomożecie?
E, to pomożecie? E!
Patrzcie, co oni tam robią. Teraz na pewno już nam się nie uda.
Dobra, lecę na trening. Spotkamy się w szkole i pomyślimy.
Dobra, to po treningu.
Ej, stary, fajnie, gdyby nam wyszło z tą panią prezydentową. Dobrze by było, gdyby przyjechała do Białej.
Stary, wyluzuj. Kto jak nie my?
Ej, no ja! Ej, Kuba, Mordko, żyjesz? Żyjesz, wszystko z tobą dobrze?
Ej, stary, myślisz o tym samym co ja?
Peweks.
Żono moja, serce moje.
Ej, stary, a jak sobie poradzimy z nimi?
Ej, słuchaj, nie wiem. O, no. Ej, no, masz sobie? Masz,
dawaj, masz, trzymaj,
czekaj.
Łokieć pięta! Nie ma prezydenta!
Przerywamy program, żeby podać wiadomość specjalną. Dziś w godzinach porannych podczas próby ratowania obywatela został porwany pan prezydent Andrzej Duda. Na Twitterze porwanego pojawił się krótki materiał filmowy z żądaniami porywacza.
Jak chce pani odzyskać męża, to zapraszamy do Białej Podlaskiej. No.
Do Białej Podlaskiej.
No jak ja powiedziałem, ty?
Tumaneria.
Co oni najlepszego zrobili?
Teraz na pewno nie przyjedzie.
To może zaprosimy panią prezydentową jakoś po ludzku.
Tak, dobry, dobry pomysł. Tak.
Zapraszamy do Białej Podlaskiej! Ale niby z jakiego powodu miałaby przyjechać?
Z naszego!
A prezydent jest tylko jeden.